Dziwi cię to, że nie ma nowych filmów na kanale? Kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco. Yo, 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 witajcie wszyscy <laughs> bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, wypoczęty, rześki, zwarty i gotowy. Jest ze mną Husiek i witamy was w dwóch grubasach w przygodzie.
Dobry. <laughs>
<laughs> Tak, jestem. Moi drodzy, to już są odcinki odcinek po powrocie moim.
Dokładnie.
Co prawda w ubiegłym tygodniu nie było, ale no z racji tego, że troszeczkę takich problemów tutaj zdrowotnych w domu mam, znaczy no, ja jeszcze akurat nie, ale w mojej rodzinie, ale może o tym kiedyś tam coś więcej wspomnę, może jakiś film, dlaczego nie było filmów będzie, a na chwilę obecną powrót wielki, przypomnienie, co żeśmy tutaj robili, już było. I dzisiaj Husiek nam opowie, co było. Ja na niego dzisiaj zgonię, bo ja się muszę, wiecie, w rytm tego całego nagrywania, tego bycia z wami wpaść po prostu.
Co było?
Tak, wpaść muszę.
Słuchajcie, była, oczywiście zapraszam do obejrzenia u nas poprzednich odcinków, przede wszystkim ostatniego, bo tam poprzedni, to się też dowiecie, co było.
Wir. O.
A było oczywiście, jest dalej w trakcie budowa bazy kosmicznej na Marsie, ale przede wszystkim dzisiaj postawiliśmy sobie za cel wybudowanie dwóch rakiet tieru trzeciego, które dadzą nam możliwość polecenia w kosmos dalej, dalej, dalej. I dzięki temu, że będziemy mieć tą rakietę tier 3, ja i Dzingis, to po prostu będziemy mogli podbić kolejny dungeon, dzięki któremu zdobędziemy kolejny tier rakiety czwartej, piątej, szóstej i tak dalej, i tak dalej. No i mamy, słuchajcie, w planie, jak już gdzieś tam odkryjemy ileś tych tierów rakiet, mamy w planie przywlec sobie tutaj na Ziemię albo na Marsa, zobaczymy, gdzie zrobimy jakąś taką pasiekę z krowami serowymi. Nie wiem, czy tam da się, podobno jakoś da się z nich ten ser wycyckać,
Wydoić.
wydoić, ale jeszcze jak to ja szczerze mówiąc nie wiem. Dostałem taki kiedyś namiar jeszcze za moich czasów w Huśboxie, ale w końcu tego nie zrobiłem, więc mam nadzieję, że tutaj to zrobię. No.
Ciekawe, czy to będzie ustne dojenie.
<laughs> Lepiej, żeby nie.
<laughs>
Gorzej jak tam się trafi byk.
Oj. No to sobie byka sam duj, dobra?
Dobra, słuchajcie, tutaj robimy sobie w międzyczasie te wszystkie rzeczy, które są potrzebne. Tam kompresuje się stal, kompresowały się meteoryty, inne rzeczy.
Dokładnie.
No właśnie, zobacz, jak z tą stalą jest, bo zacząłem ją robić. O, mamy już ją.
Tak, no to elegancko.
No, 27.
Dobra, czyli tak, muszę zrobić 4 sztuki, 5.
Idę ją wrzucić do systemu. Czy w system deszcz też ci skompresowany przynieść tam?
Tak, mógłbyś, czyli tak, 5 tych.
Dobra. Dobra, idę, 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 idę.
Raz, dwa, 3, 4, 5. To jest na jedną rakietę.
To wrzucę. O.
Raz, dwa, 3, 4, 5. To jest na drugą rakietę. Dobra.
Co myśmy tutaj, co ja tu jeszcze robiłem? Co ja tu jeszcze robiłem? Tu coś robiłem. O, mam właśnie.
Wiesz co, możesz...
Co mogę?
Właśnie masz wełnę żółtą?
Czy wełnę mam, ale czy żółtą, to nie wiem.
No, potrzebujemy właśnie
Ale chyba jeszcze będę potrzebował to i to, a wełnę.
żółtą wełnę. No, no.
Wełnę to była w o ol. Żółta, tak? Mam.
Tak, tak, tak.
Ile?
To wiesz co, 4 sztuki.
Stak wziąłem.
A coś do systemu.
Ja tam się nie rozdrabniam. Masz, już masz stak w systemie.
Dobra, ja zrobię party tych, party części rakiet, a ty będziesz składał rakiety.
Jak zwykle będę składał się w klocki Lego bawił, tak?
<laughs> Dokładnie.
Bum.
Czyli 4. Raz. Aha, wiesz co, będę potrzebował jeszcze wyrzucać tutaj przed siebie
Czekaj, zaraz tam przyjdę.
dwa kanistry, jakbyś mógł natankować paliwem.
Dobra, to zaraz pójdę.
Bo tutaj mi są potrzebne.
Tylko tu zrobię jedną rzecz. O, tak wezmę i tak. O, i to niech się robi dalej. Tej stali trzeba trochę więcej naprodukować, bo... Gdzie są te karnistry? A tu.
U góry w rafinerii.
Dobra, wziąłem. Znaczy nie wziąłem, patrzyłem u ciebie, ale idę teraz do rafinerii.
Aha, no, no, no.
Pyk, pyk. Już było tu.
<clears throat> Bo akurat mam ułożone teraz w tym.
Rafineria. Gdzie to się wkłada? Aha, tutaj, dobra. Zatankowany. Bardzo szybko.
Aha.
I zatankowany drugi też już.
Dobra.
Tu, tu, tu.
Pa, pa, pa.
Co, czekajcie, co wam powiem. Co do serii tych, które były na kanale, to będziemy wracać, bo tam były pytania, kiedy z Madzią dalej. No z Madzią będą dalej te odcinki. No tylko, że, no mówię, no pewnie to się tak wszystko u mnie już normalne stanie po świętach, bo... No bo tak w skrócie wam powiem, że mój tata, mój ojciec wylądował po raz drugi w szpitalu i ja trochę zabiegany jestem. O. Tak to nieraz bywa.
Dokładnie.
Tak to nieraz bywa.
Potwierdzam.
Dać ci te karnistry?
Wiesz co, do systemu możesz rzucić, bo mogę ich nie podnieść.
Aha, dobra.
Ale zresztą mógłbym je podnieść, bo to już nie muszę teraz trzymać tego, więc...
No są, czekaj, do systemu. O, teraz poszły dopiero.
A, to nawet były 4, a.
No, nie, no bo ja wziąłem, miałem dwa ze sobą w sumie, wiesz?
Aha, aha, aha.
Nie wiem po co, skoro mi są już niepotrzebne.
A, to nic. Dobra.
Ale braliśmy kiedyś puste, pamiętam, żeby paliwo ściągać. A jak teraz polecimy gdzieś dalej, to znowu będziemy potrzebować pustych.
Tak, tak, tak. Tak, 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 dokładnie.
Czyli tak, to mamy. To teraz potrzebujemy to.
Dobra. O. Tu się robi.
O panie, Jesus Christ.
Znowu się zaczyna. Jak mi tego brakowało, tego huśka. <gasps> Jesus.
<laughs> Wiesz co?
Dobra, tu się robi co?
Zarąbałem jak dzik w sosnę.
Co żeś zrobił?
Strasznie, żem zarąbał.
To popsułeś.
<clears throat> Gdzie jesteś? A, tu jesteś.
No tu.
Wrzucisz to do kompresora? To tym?
To jeszcze to skompresować?
No.
No ale to jest skompresowane.
Ale to jeszcze razem ze sobą. Masz jeszcze meteor.
Aha.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
<clears throat>
<laughs>
To ze sobą trzeba skompresować, tak?
Tak.
Czyli na jeden tu i to połączyć z tym, tak?
Mhm.
No niby poszło.
O, dobra.
Coś tam zaczęło dzielić nawet, ale już wróciło.
Wrzuciłem tam. Tak, dokładnie. I teraz powiedz mi jeszcze, czy... O, jasna pała.
Pała.
Dobra, czyli to...
To wyszło coś heavy duty plate?
A tutaj...
O to tier drugi.
Tak. Masz jeszcze to. Dash. Za tobą.
Gdzie? No.
I te Heavy Duty Plate 2 połącz z tym kompresorze z dashem.
No. Jeszcze?
Jeszcze. Z tego mają wyjść płytki.
No dobra, czekaj. Czekaj, ale tu się jeszcze 16 jakichś deszów się mnie jeszcze ten. Dobra, to zabiorę te desze.
I tych płytek będziemy potrzebować 10, 20, 26, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 58, tak?
Aha, no to fajnie. Mhm. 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 Liczyć umie.
Nie, 50, nie, 60, 64, tak?
No to wychodzą...
Dobrze liczę?
To wychodzi ten heavy duty plate? Tych o, tier trzeci, tak?
Tak, tier trzeci, dokładnie.
A to wiesz co, to będzie nieźle, bo to trzeba będzie to robić i przerzucać tutaj, o.
No.
Żeby cały stack tego było, tak?
No.
Mhm, no dobra. No problemu.
To tak, to jest. <clears throat> To mam zrobione, no bo tak, żeby zbudować... Aha, dobra, podwędzę sobie 6 sztuk, to zrobię przynajmniej dzioby rakiet. Tutaj poczekam na jeszcze jedną. To zakoszę. Okej. Przynajmniej będę mógł już dzioby zrobić. Redstone. Tutaj dwie. Pyk, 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 pyk.
No to jest. No, ej, no, ej, halo.
Raz, dwa.
Tu, no, tu, no.
Dobra.
No dobra.
Coś jeszcze mogę zrobić? Aha, tam duty plate'ów będę tych dwójek też potrzebował trochę.
Heavy duty plate'ów?
No.
To skąd ja ci tylko wezmę?
Tych dwójek. Tam, żeby połączyć
<clears throat> No one się robią, no ale ja przerzucam wszystko tam, bo tam potrzeba nam tych trójek. Cały stack.
A czy dobra, ja mam jeszcze i tak stack tego i 41 sztuk tego, bo tam będę potrzebował tylko 2, 4, 6, 8, 16 sztuk dwójek.
Mhm.
Dobra. Tak, dzioby mam.
Dobra, tu się... <clears throat> Dzioby masz, tak?
Dzioby mam. 4 sztuki, no ten. Aha, dobra, jeszcze buton i dwie zapalniczki.
To przerzucam. To będziesz rakietę podpalał?
No, trzeba, zapalnik trzeba zrobić. Kanistr, nie wiem, czy mamy jakiś ten. Tin. Tin, tin, tin.
Normalnie szok.
O, panie. 30 sztuk, dobra. Gaz maszynę. Aż całe dwie sztuki.
Normalny szok.
To buton, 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 nie wiem, czy no jeszcze zrobię dwa.
Dlaczego przyciski są potrzebne?
Do tego, do tej, do tej rakiety, do silnika. Tam potrzebuję teraz 8 sztuk tego. Jest tutaj coś już? O, 10 elegancko. To zrobię już rakietę, ten engine. Pyk, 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 pyk. Dobra. Dobra, dwa enginy.
Widzicie, jakie tutaj problemy się tworzą normalnie?
Ładnie.
Myślę, to być łatwiej po moim powrocie, to się wszystko na odwrót robi. Ja tutaj ganiam jak wariat.
<laughs> Czy teraz tak, Rocket Finy.
Dobra, pal się.
Aha, Rocket Finy to ja tak muszę poczekać na ten.
Ja tu się bawię z tą stalą.
A czy ja uda mi się to zmienić w tym?
O, dobra.
Nie da się niestety.
Ojej, ojej.
Ale to dorzucę tu.
4. Nie, to nie 4 tylko. Dobra, i jeszcze iron. A stel? Syty, E, syty. E.
Okej.
Steel ingoty my mamy normalnie. One mają EMC przecież przyznane. To niepotrzebnie to i robię.
A, no to właśnie.
O Boże, widzicie?
<laughs>
No mówię, nie było mnie, zapomniałem o tym wszystkim. Dobra.
Ale ja też nie, jak ciebie nie było, to też tutaj nie grałem.
No.
Dobra, to będzie na jedną rakietę.
Trzeba poprzypominać to wszystko, nie?
No.
Dobra, tutaj dorzucę.
4, 8.
O.
4, 8,
Dobra, jest ok.
16.
To się tutaj łączy wszystko.
2, 4. Mhm.
<clears throat> Dobrze, że to w miarę szybko się robi wszystko, bo jakby to i tak szło powoli, to w ogóle mi się załamałbym się.
No, jakby to ja pierdzielę, to tutaj byśmy się zachlastali. Zachlastaliby się. To
Dobra, już jest tutaj cały stack będzie tego stworzony, więcej nie dorzucam, czyli tier dwójki już będą, wiesz?
14.
Tu do wzięcia normalnie.
Okej.
No to będzie już cały stack.
15.
Dobra.
To już będą rocket boostery do jednej rakiety.
A co ja tu w ogóle mam? Dash ingoty.
Dobra, 16 sztuk. To tutaj zrobię 4 boostery do jednej rakiety, później jeszcze raz. Aha.
A co to jest ta rolling machine? Co się w niej robiło? Bo też już nie pamiętam.
To sam nie wiem. <laughs>
No tu obok tego elektrycznego kompresora jest.
Rolling machine.
No, przy kompresorze stoi. To wygląda jak klikasz jak crafting, 9 pól. I coś tam, coś tam i coś tam wychodzi. I jeszcze jest naładowane.
No tu jest tych, kurde. Ale która maszyna?
No tutaj, gdzie są kompresory.
Już. No.
O ta, rolling machine pierwsza. O ta, o tu, o ta.
A to jest ten.
No. No.
Aha, tutaj się pamiętasz, tutaj się chyba robiło te tory. Pamiętasz, że się te kawałki tych torów, czy jakoś tak.
A, <clears throat> możliwe.
I tak, to mamy. Tu potrzebujemy tylko 10 jeszcze tych i Dzingis mógłby lecieć, robić już jedną, budować jedną rakietę. Dobra, elegancko. To czekaj, chodź, dam ci te.
Mhm. Nie jestem.
Tu.
To żeś mi...
Tu. Tu.
Mhm.
Tu.
To ty żeś mi to narzucał.
Dobra, czekaj, to ci dałem, to ci dałem, to ci dałem, to ci dałem. Dobra, czekaj.
Mam tak, mam dziób rakiety, nos rakiety, mam dwa boostery tieru pierwszego, Heavy Rocket Engine 1 i stateczniki mam 4.
Tak. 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 4. Dobra, okej.
To brakuje mi kadłubu.
Dobra, i kadłub. Hop. Możesz iść robić już jedną rakietę.
Dobra, lecę. Lecę, pędzę.
A mi potrzeba tak, czekaj, to mam, dziób mam, rakietę no mam, boostery mam, czyli potrzebuję kadłub i potrzebuję
Tu. Tylko muszę przełączyć na tier trzeci, nie?
jeszcze... Tak.
A, bo ty się nauczyłeś tieru drugiego, a ja tieru trzeciego.
Ale... Ty, ale tam chyba będziesz musiał włożyć tą rakietę tieru drugiego, tak mi się coś wydaje.
W które miejsce niby? W tym Galaxy? Czy Space?
No. Znaczy, czekaj.
Czekaj, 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 bo tu ma... Bo kurde.
Co? Ale tutaj 6 stateczników chyba potrzeba, a mam 4 tylko, nie?
Dobra, to jest... Nie, nie. Dobrze, 4, 4, tylko teraz jak patrzę. Tak, musisz włożyć rakietę tieru drugiego i potrzebujemy jeszcze lander tier numer 3.
5. O Boże.
Kompresowana stal, steel pole, buggy seat i... No tyle. A to nie jest nic.
To co, mam tą rakietę rozwalić?
Tą na tierze dwójce, ale jeszcze potrzebujemy jedną rzecz.
No.
Dobra. Dobra, spróbuję to wykonać. Mam nadzieję, że będziemy mieć... A nie, no bo stal mamy, nie?
No stali ingoty są. Nie trzeba tej stali robić, tylko ją trzeba skompresować.
Czyli dwa siedzonka. Okej. Następnie to. A, to stal. Git.
Przynieść do systemu ten... A to trzeba skompresowaną, tak?
Wiesz co? Wiesz co? Wystarczy chyba.
Tu jeszcze trochę zostało. Tu się robią...
Skrzyn. Nie mamy drewna? Mamy drewno.
No drewna byśmy nie mieli, przestań.
Jest
Fajny schabowy na ścianie tam wisi.
<laughs> takie, wiesz, żeby nam przypominał. Czas coś zjeść.
Tak. Ale muszę się wam pochwalić, że schudłem w sanatorium normalnie. <laughs> Wyobrażasz sobie? Schudłem.
Nie wierzę.
No.
Będę potrzebował jedną skompresowaną stal.
Mhm. Tylko jedną.
A dla ciebie mam to.
Czekaj. Ty... Stal ingot. Co masz dla mnie? Co mi rzuciłeś?
To.
Co to jest?
Landing tier.
Trzeci, no.
Tak.
Mam stal, stal ingoty, idę ją skompresować. Tylko gdzie ją skompresować? Jak się wszędzie, wszędzie wszystko się robi.
To w tym. Tu.
To wyjmij tamto. A wyjąłeś, tak?
Wyjąłem. Mhm. Dobra, teraz muszę sobie zrobić te.
No kompresuje się.
Dobra. Czyli to muszę zrobić. Bęk. Raz.
P. Masz, już możesz wziąć.
Ok, już moment. Dwa. Trzy.
O.
Cztery. Dobra.
No ale czekaj, bo ja nie...
No, to ty możesz budować już tą rakietę.
<clears throat> No ale to muszę tamto rozwalić, tą dwójkę, tak?
Tak, dwójkę rozwalasz. Mhm.
O kurde, ten droga. No.
Dwójkę rozwalasz.
Tu. Normalnie muszę w nią łapą napierdzielać, tak?
Tak, tak. Wow, do kilofa najlepiej.
Kilofem, dobra. No niszczcie. No się nie chce zniszczyć. O, ej, no patrz. No zniszczcie, no! Ja mam jakąś niezniszczalną rakietę, mam kilof. O, czekaj, zniszczyła się. Mam, podniosłem ją.
8.
Dobra, idę do stołu. Dobra, gdzie mam wrzucić tę rakietę tier 2? W Galaxy?
W tym.
Czekaj. Czy w Space?
Nie mamy, nie.
Dobra, zacznijmy od nosa.
Ale.
Nos mam.
Nos.
Zacznijmy teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kadłub jest. Stateczniki 4. W które miejsce mam je wrzucić?
Przy tych dolnych masz tam 3 takie boboka, nie?
No.
No to od dołu. 1, 2, 1, 2.
Dobra. I boostery.
A u góry, a to na samym szczycie tych boostery, tak.
I jeszcze silnik. Na środku.
Dokładnie.
Dobra. I teraz co mam zrobić? Gdzie ty mam wrzucić teraz ten lander tier 3?
Lander tier 3 tam w czerwone miejsce takie.
W Galaxy? Nie, a w czerwone miejsce te 4, co są obok siebie?
Tak. Tak.
No mam jeden. I co dalej? A rakietę?
Dobra, i teraz w rakietę dwójkę w to fioletowe.
No mam i wychodzi mi... Mam. I mogę wziąć rakietę trójkę.
No, i bierzesz.
No mam. No i idę ją postawię.
Gotowe. Tak, dokładnie.
Tu, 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 tu. O kurde. Ty, jaka ona wielka!
No.
Jak ja taką rakietę dźwigam tak normalnie, taką? Zobaczcie, jaka ładna.
<laughs>
Elegancka. Dobra. No pyk. No stoi. Tylko nie wiem, czy rakieta stoi, czy co innego.
<laughs>
Ty, ona ma taki świecący czubek, zobacz.
No, mryga.
Zielono-czerwone. No, mryka nam.
3. Pyk, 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 pyk. Pyk. Pyk, pyk.
Jak ona tu fajnie wygląda. Ale to jest oszustwo.
Dziubeł. Czemu?
No bo 4 stateczniki, okej, zgodzę się, to są 4, ale żeśmy te bustery tylko 2 podłączyli, a są 4 w rakiecie.
To.
Kłamstwo.
No tak, w sumie masz rację.
No, zobacz. No bo stateczniki były 4, okej.
No racja. Tak.
Wszystko okej, ale te boostery były 2 tylko wrzucone w schemat, a są 4.
Tak, a mamy 4 w rakiecie. Tak.
Ha? Takie ładne.
Aha.
Ładne, jej.
Dobra, czyli to są rakiety tier numer 3.
Mhm.
I jeszcze mówię, gdzie możemy lecieć. Tierami trójki?
Ale wydaje mi się, że będą nam potrzebne jeszcze puste karnistry, nie?
Tak, na pewno.
A tam w systemie nie wiem, czy są...
Tier trójka na Ceres.
O, Ceres, ładna, ładna nazwa.
Na asteroidy.
Jak się to nazywało? Karnister przez C? Car. Jak to się pisało?
Już ci mówię.
Canister, no. Tlen.
Cyany, tak?
Mhm.
Aha, gówno, dupa Jasio, nie można, nie mamy tego nauczonego.
A czekaj, ja mam dwa puste. Mam dwa pełne i dwa puste.
Tak?
Dam ci.
A w systemie wszystkie zużyłeś?
Ale to w systemie one tylko paliwo pobierały.
Są puste.
Kanistry zostawały.
Empty, no. Są 4, to ja 2 wezmę.
No to dobra.
Mam 2 puste, bo tam trzeba będzie wyjąć paliwo, wyciągnąć, nie?
Czyli na Ceres i na ten.
Tu, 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 tu.
Tak. Aha, tu już. Na Europę możemy lecieć, na Księżyc tego, na Ganimedę.
Jak na Europę? Jak my jesteśmy w Europie, co ty oszukujesz? Nie kłam ludzi.
Ale Księżyc Jowisza.
Aha.
Europa, Ganimedę i Kalisto.
Dobra, to co, wsiadamy i zastanawiamy się, gdzie lecimy?
Czekaj, czekaj, tak się zastanawiam właśnie, bo ja tylko sprawdzę jedną rzecz. Tier 4. A nie, w sumie to mogę bardzo łatwo sprawdzić tutaj.
Bo znowu będziemy szukali znowu tych...
Tier 4. Treasure chest 4 tier will be generated at Ceres. Available to open after kill the final boss. Ok, czyli musimy lecieć na Ceres.
No Ceres. No dobra, to wsiadam.
Czekaj, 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 bo ja muszę jeszcze tlen się zaopatrzyć.
Co? Co? A ty nie załadowałeś sobie tlenu?
Jeszcze jedna butla.
Aha, bo ja mam 4. Czekaj, w ogóle to ja mi się wydaje, że te...
Dwie butle. Ja ogólnie jedną butlę gdzieś zgubiłem.
<clears throat>
Nie wiem, czy jest. Zjadło.
Jak ci mogło butle zjeść?
To nie wiem. Albo gdzieś na Marsie została.
No nie wiem. W ogóle safarinety mam też również.
Ale powiem ci, rakieta czwórka to już no.
A, bo myśmy mieli safarinety po to, żeby robaka złapać i tu go przy sobie przytarmosić.
Tak. Ale powiem ci, że rakieta czwórka już no grubszy materiał. I ogólnie grubszy materiał do zrobienia będziemy potrzebować kompresowane magnezjum, czyli magnes, Compressed Alloy SDHC 120 i Heavy Duty Plate 3.
Damy radę. Mhm.
I z tego zrobimy tak zwaną sztabkę Heavy Duty Plate 4.
4.
No to będzie troszeczkę roboty.
Pająk tu jakiś łazi na dole.
Czyli magnezjum, magnes musimy wykopać.
Ja go pacnę. Sru. Ej, no gin, co ty robisz? Ej. No, no, no.
A teraz pytanie, gdzie, na którym księżycu bądź planecie występuje magnes? <laughs> Też wiem.
Nie wiem. Ale to znajdziemy.
Znajdziemy. Dobra.
Oho, ho, ho.
Kurde, ale tak się zastanawiam.
W ogóle tak ubogo nasz ogródek tu wygląda tak, stąd patrzę. Jego trzeba wreszcie będzie rozbudować. O!
O.
O! Srumu w ryj.
<laughs> No trzeba będzie, trzeba będzie.
Jak on tu przylazł?
Ale wiesz, tak się zastanawiam, że może polecimy w przyszłym odcinku, bo już mamy 25 minut.
No.
Nie?
No możemy, no.
No myślę, że to już sobie zrobimy w przyszłym odcinku na spokojnie.
Tak, mamy wybudowane rakiety i tak wiecie, na pierwszy odcinek po powrocie Dzingisa z Ciechocinka. A mogę wam pomachać wszystkim, mogę wam powiedzieć, że jest taka strona, gdzie widać taką główną rzecz w Ciechocinku, jak fontanna grzybek i mogę wam wszystkim pomachać normalnie.
O kurde, szkoda, że no.
<laughs> A, na live kiedyś bym Huśka wam pomachał.
No.
No.
<laughs>
No dobra, no to cóż, moi drodzy, dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że to sporo łapek w górę po powrocie Dzingisa poleci. Sporo tej oglądalności będzie, aczkolwiek ta oglądalność, to ja wam powiem, spada na łeb, na szyję, ale ja się tak nie przejmuję. Robię i tak dalej co swoje. Z moim natchnieniem bardzo pozytywnym, tak samo jak i Huśka. Robimy dalej co trzeba. A tymczasem borem, lasem, wymachując wam ręką.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Ręką machamy, <laughs> ręką.
Rej, no oczywiście.
Ręką. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jak się spodobało, łapka w górę, subnijcie kanały, zaglądajcie często, piszcie komentarze, rozmawiajcie z nami. I do kolejnego razu. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Yo!
Papa, pamiętajcie o dzwoneczkach.
O, właśnie, zadzwońcie nam jeszcze.
<laughs> Na razie.
Hej!
<laughs>